Bel Powley ostatnio mogliśmy zobaczyć w Wyznaniach nastolatki, który do Polski trafił wiele miesięcy po premierze w U S A. A Carrie Pilby, czyli najnowszy film z Bel w roli głównej, dostajemy w zasadzie równolegle ze Stanami. Jednak jak się okazuje, czas oczekiwania jest tu wprost proporcjonalny do jakości filmu. Wyznania skupiają się na typie nastoletniej bohaterki, jakiego próżno szukać w tego typu produkcjach. Czyli świadomej swojej seksualności i bardzo otwartej na tego typu doznania. Tam, gdzie film Marielle Heller przełamywał bariery, Carrie Pilby idzie w większą sztampę i bezpieczne tropy filmów indie i komedii romantycznych. To ekranizacja książki z gatunku lit chick, czyli takiej lekkiej literatury od kobietek dla kobietek. Carrie tutaj jest taką super inteligentną dziewczyną, która rok przed czasem skończyła Harvard i będzie przywoływać nazwy takich filozofów i aktorów ze złotej ery Hollywood, których w ogóle nie pamiętasz albo nawet nie słyszałeś. Niestety to czyni z nią także jedną z najbardziej pretensjonalnych bohaterek w historii teenage drama, a teenage drama znane jest z tego, że ma mnóstwo pretensjonalnych bohaterów, no bo to jest dość pretensjonalny wiek, więc bycie największą jest osiągnięciem. Tu dodatkowo sama reżyserka Susan Johnson myli to chyba z dobrym humorkiem, także większość mogłaby być rozłożona na reakcyjne gify z podpisami na Tumblra. Każdy ma jakiś sprytny tekścik w odpowiedzi na twój tekścik, a przy tym Bel Powley jeszcze tak ostentacyjnie przewróci oczami, przegnie głowę i wzniesie ręce w górę, że nawet na ekranie telefonu będzie widać, jak wrzucisz gifa w komentarz. Fabuła kręci się wokół Carrie szukającej szczęścia. I mówię tutaj tak ogólnie, dlatego że musiałbym się naprawdę mocno w to gry wgryźć, jako że film nie tylko jest przewidywalny, ale jest też niepotrzebnie pogmatwany. I na przykład poprzecinany retrospektywą dawnego związku. I czasem trafi, zdarzy się, że trafi się jakaś przyjemna scena, zazwyczaj wtedy, kiedy bohaterka trafia na kogoś równego sobie, jak na przykład kiedy odkryła, że jakiś facet, który zdradza swoją dziewczynę, nadal jest sympatyczny i inteligentny człowiek. I to trochę zrujnowało światopogląd naszej bohaterki. Niestety takich wstrząsów jest mało, a im dalej w las, tym bardziej taki sam las jak każdy inny las, tylko no trochę gęstszy. Myślę, że ma jakieś szanse na popularność u nastoletnich dziewcząt. Jeżeli zaliczacie się do tej grupy, no to nie pozwólcie, żeby jakiś dziad z brodą wam mówił, żeby wam się film nie podobał. Ale no ja w nim nie widzę wiele. Nic wartego uwagi, za to, za to dużo irytacji.